Laurence Harvey, Orson Welles, Sylvia Koscina, Honor Blackman i Robert Hoffman w filmie Bitwa o Rzym. W pozostałych rolach scenariusz, muzyka, zdjęcia, reżyseria.
Als die germanischen Völker ihre große Wanderung nach dem Süden begannen, verfiel das römische Weltreich.
W czasie, gdy Germanie rozpoczęli swoją wielką wędrówkę na południe, Cesarstwo Rzymskie chyliło się ku upadkowi.
Rom, die einstige Hauptstadt, glich einer Festung zur Verteidigung bereit.
Dotychczasowa stolica Cesarstwa Rzym upodobniła się do zbrojnej twierdzy gotowej do obrony.
Der Rest der geschlagenen römischen Legionen suchte hinter ihren Wällen Schutz.
Resztki ocalałych legionów rzymskich szukały schronienia za jej murami.
Doch das siegreiche Heer der Goten unter König Theoderich verfolgte sie bis vor die Tore der Stadt.
Jednakże zwycięska armia Gotów prowadzona przez króla Teodoryka podążała za nimi aż do bram Rzymu.
Endlich Rom!
Nareszcie Rzym.
Künftige Hauptstadt der Goten, mein König.
Przyszła stolica Gotów, mój królu.
Nein, Hildebrand, eine Garnison der Goten.
Nie, tu będzie tylko garnizon Gotów.
Wir werden die Brandfackeln dieses Krieges nicht nach Rom tragen.
Nie przyszliśmy, aby toczyć tu walki.
Wir bringen Rom Frieden.
Niesiemy Rzymowi pokój.
Das kannst du nur, wenn unser Banner über Rom weht.
Uda ci się go utrzymać tylko wtedy, gdy nad miastem będzie powiewać nasza flaga.
Warum sollen wir unnütz der Römer Stolz verletzen? Eine gotische Garnison in dieser Stadt genügt für unseren Schutz.
Po cóż niepotrzebnie drażnić dumę Rzymian? Jeden garnizon w mieście wystarczy dla utrzymania bezpieczeństwa.
Für die Unterwerfung Roms soll keiner meiner Goten fallen.
Żaden Got nie powinien zginąć przy podboju Rzymu.
Nach Ravenna!
Do Rawenny.
So eroberte Theoderich das Weströmische Reich und gründete das große Königreich der Goten, das von den Alpen bis nach Neapel reichte und dessen Residenz Ravenna war.
Tak też Teodoryk zdobył całe cesarstwo zachodniorzymskie i utworzył wielkie państwo Gotów, które sięgało od Alp po Neapol i którego stolicą była Rawenna.
Die Residenz des Oströmischen Reiches war Byzanz, das heutige Konstantinopel.
Stolicą cesarstwa wschodniorzymskiego było Bizancjum, dzisiejszy Konstantynopol.
Das Byzantinische Reich war mit dem Eroberer Italiens verbündet.
Państwo bizantyjskie było związane politycznie ze zdobywcą Italii.
zweiunddreißig Jahre lang herrschte Frieden unter Regierung des weisen Theoderich, bis in Ravenna eines Nachts die Tragödie der Goten begann, die mit ihrem Untergang endete.
trzydzieści dwa lata panował pokój rządami mądrego króla Teodoryka, aż do nocy, w której w Rawennie zaczęła się tragedia Gotów, zakończona ich upadkiem.
Dominus noster Jesus Christus, Filius Dei vivi, qui beato Petro Apostolo dedit potestatem ligandi atque solvendi per suam simplissimam misericordiam recipier confessionem tuam, et ego facultate mea ab apostolica sede tributa, indulgentiam plenariam et remissionem omnium peccatorum tibi concedo, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.
Hildebrand, mein Schwert.
Podaj mi mój miecz.
Ich habe Sorge um mein Reich.
Martwię się o swoje królestwo.
Das Volk der Goten muss fest zusammenstehen, mein Reich immer ungeteilt bleiben, zum Erben meines Thrones.
Państwo Gotów musi zawsze stanowić jedność i nie wolno go dzielić.
Ich, ich,
Moim zastępcą ma zostać...
äh, ernennen.
Pater noster, qui es in caelis, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos induc in tentationem, sed libera nos a malo. Amen.
Der Herrscher über Italien ist tot.
Władca Italii nie żyje.
Ihr habt den letzten Befehl des Königs gehört.
Słyszeliście ostatnią wolę króla.
Das Reich der Goten darf nicht geteilt werden.
Państwo Gotów nie może zostać podzielone.
Nur eine von seinen Töchtern kann die Krone tragen.
Tylko jedna z jego córek może nosić koronę.
Ich bin bereit.
Jestem gotowa ją przyjąć.